Aha, nie, bo tu nie ma miejsca.
Nie, bo na...
Ale macie grilla, kurwa.
To spadło.
Odkupcie ode mnie tamtego.
O, czekaj. Teraz trzeba... O. Dobra, czekaj. Masz, daj tą rękawiczkę i tu wyjmij po prostu.
Jutro na RedTubie będziecie.
Jeszcze, kurwa.
Wjebał tą śrubę gdzieś do grilla. A spoko, nic jej nie będzie. Ale powiem wam tak, że i tak grill wam się będzie przewracał. Bo nie jest zabezpieczony z tyłu, nie?
No w sumie dziwne jest to. To jego zabezpieczenie.
Chyba że będziecie tu kłaść tylko, nie? To kładźcie.
No, no to to jest to, dobra.
Jak z tej strony go będziecie obciążać, to będzie ok.
Co?
A kurwa.
No tu jest śruba, nie? Którą można by zastosować. W kładzie, tutaj się obciąży na patyku i będzie.
A przecież tu damy, już będzie git.
No to będziesz miał, wiesz, gryla.
<laughs> Ej, jak ja go później wychłodzę, ja go muszę wychłodzić później.
Do poszturchania.
Spoko, jak go postawisz, to będzie pół godziny i on będzie już zimny.
No nie. Tak, będzie chłodny. A ty gdzie masz tą kiełbasę? Dawaj tutaj.
Gdzie jest ta biała?
Aha.
Połóż sobie tutaj. Tu się usmaży ekspresowo. Są już kiełbaski, jakbyście chciały.